Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego. Dzień dobry, witają Państwa Dealerzy po godzinach. Z tej strony Adam Fuchs, a ze mną jest też dzisiaj
Krzysztof Pawlak.
Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu i dzisiaj przejdziemy do tematu aktualnego, ponieważ znajdujemy się w bardzo ciekawym momencie rynkowym. Nie wiem, czy ryzykowałbym stwierdzenie, że wręcz w przełomowym momencie pod pewnymi względami dla rynków. Zajmiemy się jednak dzisiaj, skupimy się oczywiście na, na najbardziej interesującym nas temacie, czyli rynku walutowym. No i chyba nie możemy zacząć inaczej niż od głównej pary walutowej świata.
Dokładnie tak. Wszystko, co dzieje się na złotym, tak naprawdę w tym momencie determinują ruchy na parze euro-dolar. To jest zwyczajowa zależność, która, która trwa już tak naprawdę od dawna i w przypadku spadków głównej pary walutowej obserwujemy słabość walut rynków wschodzących, do których należy też polski złoty.
Ale skąd ta słabość w takim razie euro, a moc dolara w tym momencie, bo ona jest taka wręcz ta moc dolara przygniatająca euro, pokonujemy kolejne poziomy bez problemu i jesteśmy, nagrywamy ten e, odcinek dla Państwa e, w środę siedemnastego listopada i testujemy już e, poziom dolara trzynastu centów.
No tak, to tutaj zwróciłbym uwagę na, na przygniatające różnice w polityce monetarnej, podczas gdy inwestorzy cały czas spekulują o możliwej szybszej podwyżce stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Przypomnijmy, że rozpoczął się też tapering, który według aktualnej planu ma zakończyć się w połowie przyszłego roku i wtedy też możemy oczekiwać podwyżki stóp. Natomiast dane, które są prezentowane w ostatnim czasie makro, zaczęło się od najwyższej od trzydziestu lat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych, która przebiła poziom sześć procent. Spowodowała, że inwestorzy na, mocno nakręcili się, że ta podwyżka stóp może nastąpić szybciej, a program taperingu może również ulec przyspieszeniu, a tempo, które było zakładane na poprzednim posiedzeniu Fed, zostanie zwiększone.
Czyli już inwestorzy grają na to jednak, że ostatnie zapowiedzi, to ogłoszenie taperingu, to zmniejszanie o piętnaście miliardów jest zwyczajnie niewystarczające i będą musieli pójść dalej, tak? Z jednej strony mamy wciąż wysoką inflację, a z drugiej, tak jak mówisz, te dane inne makro są dobre, pokazują siłę gospodarki, więc nie jest potrzebna, wydaje się, że już nie jest potrzebna stymulacja ze strony banku centralnego.
Bez wątpienia gospodarka amerykańska po- pokazuje siłę. Wzrost gospodarczy, który obserwujemy, ma znamiona trwałego.
A dane prezentowane w ostatnim czasie są dość mocne, choćby wczorajsza sprzedaż detaliczna jasno pokazuje, że Amerykanie nie zamierzają ograniczać wydatków, a nastawiają się na konsumpcję.
I stąd chyba tak można powiedzieć, że coraz wyraźniejsza jest ta różnica. Tak? Mamy dwa brzegi Atlantyku, wydaje się powoli, gdzie Amerykanie chcą coś robić, to znaczy już tak naprawdę zaczęli, nawet ogłosili, że coś będą robić. No i mamy też Europejski Bank Centralny, który mm, nie dość, że nie chce, to jeszcze bardzo daleko do tego, żeby chciał cokolwiek robić.
Dokładnie tak. Tutaj jesteśmy zdecydowanie na, na dwóch brzegach. Wystarczy wspomnieć ostatnią wypowiedź w Parlamencie Europejskim, Europejskim prezes E B C, która jasno stwierdziła, że tematu podwyżek stóp w strefie euro nie ma, więc tak naprawdę inwestorzy pierwszy możliwy termin, w którym nastąpi taki ruch na, na koszcie pieniądza, obstawiają gdzieś okres dwu-, trzyletni. Także tutaj perspektywy w polityce monetarnej są zdecydowanie różne.
Czyli te widełki w stopach procentowych mogą między U S A a strefą euro mogą w pewnym momencie dojść do kilku punktów procentowych, nawet jeżeli rzeczywiście Amerykanie rozpoczną, a w Europie to będziemy czekać kilka lat na to.
Dokładnie tak, szczególnie że członkowie Fed w coraz większym, szerszym gronie wypowiadają się, że ta podwyżka stóp powinna następować w dość szybszy, w szybszym tempie niż jeszcze choćby miesiąc czy dwa miesiące wcześniej oczekiwali tego analitycy, więc ta rozpiętość przynajmniej w tym momencie wskazuje na to, że powinna rosnąć.
I w tym momencie spadać kurs euro-dolara jakby wspólnie. No, no ale tak, w takim razie jest pewna tutaj też o, pewna może nie rzecz niepokojąca, ale jednak zastanawiająca trochę, bo na rynku walutowym inwestorzy już dyskontują właśnie to, że Amerykanie rozpoczną szybciej zacieśnianie monetarne niż to się teraz wydaje. No a z drugiej strony rynki akcji idą w górę, jakby nie zwracając uwagi na tę sytuację, na te oczekiwania. Czyli te dwa rynki nam się coraz bardziej rozchodzą w pewnym sensie.
Dokładnie tak. Można powiedzieć, że trochę ta zależność tak naprawdę nie ma sensu, bo gdy obserwujemy na parze, głównej parze walutowej świata jednak ruch wskazujący na to, że ta podwyżka będzie szybsza, to tak naprawdę na rentownościach obligacji jeszcze nie widzimy dyskontowania tych stóp procentowych, mimo że delikatne wzrosty obserwujemy w ostatnim czasie na amerykańskim rynku długu. Natomiast co do rynku akcji, no jednak cały czas powiedziałbym, że ta chciwość rządzi na rynkach, a drukowanie pieniędzy tak naprawdę trwa nadal. Jest ono ograniczane w Stanach Zjednoczonych, co wiemy, ale nadal ten dodruk pieniądza jest, więc inwestorzy gdzieś te środki muszą parkować i szukają wyższych stóp zwrotu, a na rozgrzanym rynku akcji takowe otrzymują.
Tu jeszcze troszkę wracając też do samego E B C, to można powiedzieć właśnie w momencie, kiedy nagrywamy ten odcinek, pojawiły się odczyty inflacyjne za październik w Europie i możemy zaraz usłyszeć zapewne od niektórych przedstawicieli E B C, że zasadniczo inflacja bazowa osiągnęła oczekiwany cel inflacyjny dwóch procent. Oczywiście pomijając to, że już cztery procent przekracza C P I a, zwyczajne, więc no, pytanie, czy to nie będzie jakimś argumentem dalej za tym, żeby, żeby o żadnym zacieśnieniu monetarnym w Europie mowy być nie mogło. Tylko oczywiście tutaj pytanie, czy w ogóle, bo oczywiście E B C mówi, że w ogóle nie zależy im na kursie, jakby nie zwracają na niego uwagi w kontekście swoich podejmowania decyzji. Ale czy to jest do końca prawda, to ja się ciągle zastanawiam, bo jednak słabsze euro w pewnym sensie jest na korzyść strefy euro, ponieważ gospodarka, można powiedzieć, robi się bardziej konkurencyjna. Pytanie, czy gdzieś z tyłu głowy też bankierów europejskich to nie siedzi?
Myślę, że, myślę, że jak najbardziej gdzieś tam w kuluarach członkowie, członkowie E B C gdzieś tam zdradzają takie tajemnice i czasami coś wymknie się z ust i tak naprawdę pojawiają się informacje o tym, że właśnie eksport ma być taką bazą dla ożywienia gospodarczego w strefie euro. No, po tym, co widzimy na, na głównej parze walutowej, jak najbardziej atrakcyjność przedsiębiorców ze strefy euro rośnie, więc faktycznie tutaj mogą wykorzystać to jako, jako siłę ożywienia gospodarczego.
No i teraz jesteśmy w momencie nagrywania tego odcinka w okolicach dolara trzynastu centów na eurodolarze. Co dalej, twoim zdaniem, co jest możliwe, co jest bardziej prawdopodobne może?
No, na ten moment ja bym obstawiał mimo wszystko utrzymanie tego poziomu jeden trzynaście, które stanowi do, dość istotne wsparcie. I myślę, że, że tutaj inwestorzy przejdą w taki tryb oczekiwania przed posiedzeniem Fed grudniowym, jak, jak, jaką komunikację tutaj przeprowadzi amerykański bank centralny. Natomiast no, docelowo analitycy widzą nawet poziom jeden dziesięć na głównej parze walutowej.
A moim zdaniem, jeżeli już dojdziemy do jeden dziesięć, to niekoniecznie musimy się tam zatrzymać, bo widzę tam zakres nawet jeszcze kilku centów, jeżeli rzeczywiście nic się nie zmieni i te oczekiwania będą utrzymywały się podobnie jak do tej pory, a jeszcze gdyby Fed rzeczywiście mocniej, chociażby retorycznie wyszedł po kolejnym posiedzeniu, to, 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 to nawet to jeden dziesięć może się okazać zbyt słabym tutaj wsparciem, no ale zobaczymy. Na razie rzeczywiście o, kolejne poziomy są łamane bezproblemowo. No tylko że też warto pewnie zwrócić uwagę, że w sytuacji tak gwałtownych ruchów korekta jest jak najbardziej możliwa, wręcz byłaby w jakiś sposób naturalna.
O, oczywiście, że tak. Pamiętajmy, że, że dosyć ostre spadki obserwujemy od początku listopada, także myślę, że korekta jest czymś normalnym, która może się pojawić w tym momencie i to na pewno nie będzie ruch w kierunku jeden dziesięć taki prostolinijny.
No i teraz mamy ten sytuację na euro U S D, którą możemy nazwać pewną determinantą dla całego rynku, czy dla jego większości. No i mamy naszego P L N-a. No i mamy naszego P L N-a, naszego złotego, który, co tu dużo mówić, on idzie w innym kierunku niż wykres euro U S D, ponieważ wykresy złotowe idą w górę i idą w tempie, no, na, o, jeszcze jakiś czas temu, myślę, dosyć niewyobrażalnym, bo tutaj za to łamiemy poziomy bez problemu, kolejne poziomy idąc w górę. I tutaj złoty, czy znowu polityka monetarna? To jest ten, to, to jest ten główny składnik?
Bez wątpienia tak. Ja bym wskazał politykę monetarną w naszym kraju jako balast dla złotego w krótkim terminie oczywiście. Wiemy, że, że rozpoczęliśmy w Polsce podwyżkę stóp procentowych i dwa takie ruchy już mamy za sobą. Niemniej jednak tutaj wiarygodność N B P w tym kontekście jest dość słaba, bo tak naprawdę działamy po fakcie na wysoką inflację, a Rada Polityki Pieniężnej powinna działać nieco wcześniej, by takie właśnie wzrosty zatrzymać. No do tego wskazałbym na słabą komunikację Rady Polityki Pieniężnej. I tak naprawdę nie wiemy, czy ta polityka monetarna, zacieśnianie rozpoczęło się, czy to będzie cykl, czy to jest tylko dostosowanie podwyżek stóp do aktualnej inflacji. W tym momencie trudno, trudno właśnie wyrokować, gdzie to podąży. To nie jest odpowiednie podłoże do inwestowania w, zło-, w złotego.
No tak, no mamy te dwie podwyżki, tak jak mówisz. Można powiedzieć, że znaczące, no bo dosyć szybko znaleźliśmy się o wiele wyżej niż byliśmy jeszcze, jeszcze dwa miesiące temu. Natomiast, tak jak mówisz, pytanie o dalszy ciąg, o tego, w którym momencie jesteśmy, tym bardziej, że jeżeli rozmawialiśmy o różnicy między E B C a Fedem, to też wyraźną różnicę tutaj możemy zauważyć między Polską a naszymi sąsiadami w koszyku i walutowym, jeżeli chodzi o Europę, czyli i Czesi, i Węgrzy. Wiadomo, że są w cyklu, wręcz Czesi przyspieszyli niesamowicie ten cykl ostatnio, prawie podwoili wartość głównej swojej stopy. I tutaj też ta różnica gdzieś rośnie, bo tamta komunikacja jest jasna u naszych sąsiadów. Oni są w cyklu monetarnym, oni wręcz tymi działaniami mówią, zrobimy wszystko, żeby zdusić tę inflację, która zresztą jest niższa niż w Polsce, już tak pomijając, tak? Jest wciąż niższa. I tutaj też nie wiem, czy ta różnica, ogólnie no dolar się umacnia, jest odpływ od walut e, naszego koszyka, no ale też ta różnica naszej waluty do innych sąsiednich jest coraz większa. I to raczej na korzyść złotego również e, działać nie będzie w najbliższej przyszłości.
Dokładnie tak. Jeżeli sobie spojrzymy na waluty, pozostałe waluty rynków wschodzących, na przykład C Z K czy, czy H U F węgierski, widzimy, że złoty jest o wiele bardziej wrażliwy na to, co się dzieje na rynkach globalnych. I tutaj właśnie ja bym wskazał Czechy jako taki dobry przykład, w którym kierunku powinniśmy iść, szczególnie w bankierzy centralni. Właśnie ta jasna komunikacja, że rozpoczęliśmy walkę z inflacją, powinna dominować, że, żeby inwestorzy też wiedzieli, gdzie ta polityka monetarna nasza zmierza i tego nam właśnie w, w naszych władzach absolutnie brakuje. Widzimy też, że Czesi i Węgrzy no, szybciej rozpoczęli tą walkę z inflacją. No, stopy w Czechach sięgnęły już poziom dwa przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a w przypadku Węgier jest to dwa przecinek jeden procent i widzimy, że ta inflacja no, może jeszcze nie hamuje, ale jest na niższych poziomach niż w Polsce, więc
To jest wyraźny sygnał po prostu i dla obywateli, i dla konsumentów, i dla rynków. Wyraźny sygnał, że oczywiście to zawsze trzeba pamiętać o tym, że decyzja banku centralnego, władz monetarnych, tak naprawdę jej efekt na rynku w globalnej, w realnej gospodarce będzie widoczny za ileś miesięcy, nawet w kwartałach się mówi o tym, że dopiero jest widoczny, więc to nie następuje od razu, ale jednak jest ważnym sygnałem, żeby nie nakręcała się spirala płacowo-cenowa, tak? Jest ważnym sygnałem dla inwestorów, że my działamy i też warto do naszej waluty przyjść, bo jednak już coś się, już coś się dzieje. Oczywiście pewnie będziemy za jakiś czas byli, będziemy mądrzejsi, czy tak gwałtowne ruchy jak ostatnio u Czechów są potrzebne, no ale jednak zbliżają też gdzieś do w ogóle realnych stóp procentowych powyżej zera, tak? Czyli, czyli gdzie ta inflacja nie jest, nie zjada już tego wszystkiego aż tak bardzo. Natomiast u nas, no u nas zobaczymy. Nie wiemy, w jakim momencie do końca jesteśmy, ale w takim razie jeszcze do tej inflacji to warto, warto to powtarzać, że słabsza waluta tak naprawdę jest kolejnym klockiem, który nam dokłada, dokłada presję inflacyjną, tak?
dokładnie tak, ja, jak najbardziej się zgodzę z tą tezą, że, że jest to kolejny czynnik proinflacyjny, więc tutaj no, tak naprawdę biorąc pod uwagę tak silne osłabienie złotego w ostatnim czasie, powinniśmy obserwować jakąś reakcję naszych, naszych władz monetarnych.
Ale czy tylko polityka monetarna w tej chwili gra przeciw złotemu?
Oczywiście, że nie. No, balast tutaj jakby czynników podażowych dla naszej waluty no, jest szerszy. Ja bym wskazał także na, na ciągle istniejące napięcie polityczne z Unią Europejską. Wiadomo, że w ostatnich dniach trochę to zeszło na boczny tor, niemniej jednak cały czas to zagrożenie eskalacji napięcia, kolejnych kar, wstrzymania środków odbudowy, które będą nam niezmiernie potrzebne odbudowie wzrostu gospodarczego czy pobudzeniu tego ożywienia gospodarczego, są nam niezwykle konieczne.
Nie mamy środków z Unii, nie wiadomo kiedy one będą. To jest jedna rzecz, tak naprawdę nikt tego nie wie, no bo teoretycznie Polska jako państwo powinno spełnić pewne, pewne warunki, chociaż to się nie powinno do wszystkich środków odnosić, no ale najwyraźniej gdzieś tu presja polityczna jest z tej strony, um, więc to jest jedna rzecz. Ogólnie konflikt, narastający konflikt z Unią na pewno, no ale też nagłówki światowe, jeżeli rozmawiamy, jeżeli mówi się o Polsce, no to sytuacja na granicy dominuje, no to też nie buduje o, pozytywnego sentymentu wokół waluty, jeżeli mówimy o wręcz konflikcie na granicy już, tak?
Dokładnie tak. No, no jeżeli sobie przypomnimy, co mówiliśmy o Czechach czy Węgrzech, tam nie ma takich problemów. Inwestorzy mogą zaufać y, lokalnym władzom, czy, czy nie, nie ma takich problemów jak w Polsce. Tak jak wspominaliśmy, no poza tym napięciem politycznym z Unią Europejską są również tutaj wydarzenia na Białorusi, które tak naprawdę w każdych wiadomościach obserwujemy i widzimy, że, że tak naprawdę wszystko, co najgorsze może być dopiero przed nami, użycie, użycie siły tak naprawdę no nie, nie pomoże w, od, w, zauf- w odbudowaniu zaufania do polskiej waluty, więc to może być kolejny czynnik podażowy dla naszej waluty, a może inaczej wstrzymujący odre- odreagowanie na przykład w ostatnich, w najbliższych dniach.
Niestety ta graniczna eskalacja trwa, no, co, co, co może zwiastować też eskalację dalej na złotym. Ja bym jeszcze dołożył w takim razie trzeci czynnik, epidemię, pandemię, która widzimy wyraźnie przyspiesza, przyspiesza w naszym kraju. To już prawie dwadzieścia pięć tysięcy przypadków zakażeń w momencie, w dniu nagrywania tego odcinka. To są najnowsze dane, więc widać tutaj, że, że rośnie niestety zagrożenie, które w pewnym momencie może przygnieść służbę zdrowia, a wiemy, z czym to się z reguły wiązało, jeżeli służba zdrowia była przygnieciona, czyli z lockdownem. I niestety, tak jak widzimy, że w państwach, w których też rosną zakażenia, bo oczywiście nie jest to tylko polski problem, tu warto nadmienić, że Europa stała się znowu epicentrum pandemii światowej, natomiast widać, że niektóre kraje działają o wiele szybciej restrykcjami w różny sposób, one są czasem rozdzielone, ale u nas nie widać żadnego też znowu planu działania i stąd we mnie rośnie obawa, czy przypadkiem, skoro nie mamy działań wyprzedzających, to nie znajdziemy się w momencie, kiedy nie będzie innego wyboru niż znowu jakiś mocny lockdown.
No dokładnie tak, nasze władze no, bronią się jak ognia, można powiedzieć, lockdownu i odrzucają na samą myśl to pojęcie. Niemniej jednak, tak jak mówisz, no, sytuacja epidemiczna staje się naprawdę trudna i patrząc pod kątem ekonomicznym, to również uderzy w, na, w, nie wiem, w produkcję przemysłową, tak, bo ludzie, jeżeli chorują, trafiają do szpitali, to wiadomo, że, że pracowników będzie brakować, więc finalnie gdzieś to uderzy w naszą gospodarkę, także na, jak najbardziej na działania, tak jak mówisz, no jest najwyższy czas, żeby tak naprawdę nie, znale-, nie znaleźć się w sytuacji mocno podbramkowej.
Jeżeli jeszcze doszłoby do tego w grudniu, do jakiegoś rodzaju lockdownu, w momencie, kiedy, kiedy prawda, zakupy świąteczne, organizacja tego wszystkiego, to, to może być bardzo ciekawie. No, może z jednej strony chociaż trochę mniejsza konsumpcja nie będzie <laughs> napędzać inflacji, no ale to jest słabe pocieszenie w tej całej sytuacji. No dobrze, to skoro właśnie już wybiegamy w przyszłość, grudzień i tak dalej, koniec roku coraz bliżej, to co z tym naszym złotym może się stać? Czy jest w ogóle, są dla niego jakieś szanse?
Mamy, mamy oczywiście posiedzenie R P P. Pamiętajmy, że jesteśmy po dwóch podwyżkach stóp. Kolejna podwyżka, no to już realne działania w polityce monetarnej i potwierdzające, że to zacieśnianie rozpoczęliśmy, więc to jest jakby dobry sygnał dla inwestorów, że dobrze, komunikacja jest słaba, nie wiemy, nie wiemy co, co, co dalej, ale jednak te ruchy są na stopach procentowych, więc
Czyli spodziewasz się jednak, że ten ruch będzie na najbliższym posiedzeniu? Bo też no, różne głosy tak docierają, tak jak mówisz, przez tą dziwną komunikację, tak ją nazwę jeszcze lekko.
no tak, jeżeli posłuchamy kolejnych członków czy, czy, czy samego prezesa R P P, no to tak naprawdę szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo raz mówimy, że te sto-, stopy zostaną podwyższone, za chwilę od tego zdania uciekamy. Niemniej jednak ja uważam, że w obliczu tak wysokiej inflacji i dorzucając do tego działania innych, innych banków centralnych w naszym regionie, a więc Czech i Węgier, które dalej podnoszą stopy, uważam, że te stopy w Polsce zostaną w grudniu podniesione.
Czyli w pewnym, w pewnej mierze trzymamy kciuki za to, żeby zostało wykonane działanie, podniesienie stóp, a może niekoniecznie wypowiadanie się, może to by był najlepszy sposób, żeby rzeczywiście też dla złotego to był oddech, bo samo działanie będzie jak najbardziej pro, no a potem komunikacja może to wszystko zjeść, z czym już mieliśmy kilkukrotnie do czynienia. No ale zbliża się też właśnie ten koniec roku, o którym wspominałem. No i e, koniec roku wiązał się, e, przynajmniej to N B P, e, lubiło zainterweniować na rynku walutowym.
Do, dokładnie tak. To, co obserwowaliśmy w zeszłym roku, mogło naprawdę budzić zdziwienie. Okazało się, że N B P mocno zależało na słabym złotym. Dowiedzieliśmy się w dość szybkim tempie, o co chodziło. Chodzi o wpłatę zysku N B P do budżetu, bo rezerwy w walutach, które, które N B P posiada, są wyliczane według kursu na koniec roku, więc jakby podniosły one zysk całego N B P i dzięki temu wpłata do budżetu była większa.
No tylko wtedy to właśnie chodziło o osłabienie złotego, tak? N B P osłabił złotego. No teraz go osłabiać nie trzeba, no ale przez to, o czym mówisz, trudno się spodziewać, żeby ruch w drugą stronę został wykonany.
Dokładnie, inwestorzy, inwestorzy śledzą przeszłość także, bo ona jest równie ważna w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Więc wiedząc to, co się stało w zeszłym roku, na pewno zanim zaczną kupować polską walutę, mocno się zastanowią, czy po, po, podobne ruchy jak w zeszłym roku nie będą miały miejsca.
Jesteśmy naprawdę w momentach, jeżeli nie wyrównywania wieloletnich szczytów, to już na wieloletnich szczytach na parach, na parach złotego z głównymi walutami. I oczywiście ja powiem, że mam nadzieję, że jednak sytuacja się odwróci, ale szczerze powiedziawszy, coraz bardziej wygląda mi to na sytuację, gdzie sky is the limit i, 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 i ciężko mi do końca tak znaleźć poważne argumenty za złotym i obawiam się tego, że jednak jeszcze, jeszcze kursy nie zatrzymały się w swojej podróży w górę, podróży na północ. Niemniej no, gdzieś może to opamiętanie przyjdzie na, na rynku, przyjdzie na, na, na złotym i przyjdzie ogólnie jednak pewne uspokojenie. Czy tak będzie? No bardzo jest teraz sytuacja i w Polsce, i na świecie napięta. Mimo wszystko warto, warto, warto być tutaj bardzo ostrożnym w tym momencie. To w takim razie, czy złoty będzie mocniejszy na koniec roku?
No ja cały czas uważam, że reakcja na złotym póki co wynika z tego, że czynniki globalne w krótkim terminie i także lokalne biorą górę, ale w dłuższym terminie inwestorzy zauważą, że polityka monetarna w naszym kraju ulega zmianie. Kolejne podwyżki, jeżeli zobaczymy kolejną podwyżkę stóp w grudniu, da, da sygnał inwestorom, że, że nasza waluta jest atrakcyjna. Oczywiście wszystko to przy założeniu wspomnianych czynników lokalnych i tych problemowych, czy to, czy to politycznych. Musi, musi się jakby wyjaśnić, ten konflikt z Unią się zakończyć. Wtedy naprawdę jest szansa na to, że, że złoty odreagu-, odreaguje, bo w, śre-, w średnim czy krótkim terminie jest wy-, po prostu wykupiony i stanowi łakomy kąsek dla inwestorów.
I miejmy nadzieję, że to jednak jest jakaś szansa dla złotego, chociażby to, że jest łakomym kąskiem i że jednak jakiś odwrót zobaczymy, ponieważ oczywiście jeżeli ktoś ma oszczędności w obcych walutach, to na pewno teraz mu to nie przeszkadza, ale jednak dla całej gospodarki przez dłuższy okres zbyt słaba waluta może być po prostu obciążeniem.
Dokładnie tak.
I w takim razie zostawiamy Państwa z odrobiną chociaż optymizmu, że może być lepiej. Skoro jest już tak źle, to powinno być lepiej. Za dzisiaj dziękuję Państwu i Adam Fuchs.
Krzysztof Pawlak.
Dziękujemy, do usłyszenia.